Trzecia sztuczka psychologiczna, którą warto znać i stosować. Ta sztuczka to takie kolokwialne startuj z wysokiej półki, startuj z wysokiego C. Niestety cholera w dzisiejszych czasach politycy bardzo mocno zaadoptowali tą sztuczkę psychologiczną i nawet niedawno niejaki pan Sasin ogłosił, że będzie 50% podatek od zysków przedsiębiorstw. Potężne larum, zaraz będą protesty społeczne, ludzie organizują się w różne organizacje, aby tylko sprzeciwić się temu. Nagle jest cisza ze strony rządzących i za chwilę ci sami rządzący powiedzą, no dobra, nie 40, nie 50% od zysków nadmiarowych, tylko 40%. Łaskawy pan darował nam 10%. I teraz ta sztuczka wykorzystana w ten sposób spowoduje, że my już zapomnieliśmy o tym, że walczyliśmy o wzrost podatku, nie wiem, z 19 do 50. My tylko będziemy pamiętać, że wywalczyliśmy 10% obniżki. I ta prosta sztuczka powoduje, że my myślimy, że coś wygraliśmy, a tak naprawdę rządzący są zadowoleni, bo wyciągnęli kolejne 20% z naszej kieszeni. Ta sama sztuczka może być wykorzystana w relacjach damsko-męskich. Jeżeli widzisz w restauracji, w klubie dziewczynę, która od pierwszego twojego spojrzenia na nią mówi, krzyczy do ciebie: jestem spoza twojej ligi, chłopie, nawet nie podchodź. Podejdź do niej. Dlaczego? Dlatego, że ona też podświadomie myśli, ten facet? Nie, no w życiu. On jest za słaby, żeby do mnie podejść. W momencie, kiedy do niej podejdziesz, zaczniesz z nią rozmawiać, zagadywać, ona nie wie, co się dzieje. Nagle jest tak onieśmielona, że nie potrafi ci łatwo odmówić, bo łatwe odmawianie drugiej osobie budzi w nas pewnego rodzaju winę. Więc zamiast odmawiać tobie i czuć się winną, ona zacznie z tobą rozmawiać, bo wie znów podświadomie, że musi być coś w tobie tak ciekawego, że podszedłeś do niej i ją zapytałeś. I ją zaprosiłeś, albo i jej zaproponowałeś drinka.